Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na haul, mini haul, prezentacja nowości. Właściwie to prezentacja nowości głównie z paczek, które do mnie dotarły, ale z tymi paczkami wiążą się po pierwsze akcje promocyjne, po drugie będą testy, po trzecie też chcę Wam opowiedzieć, co wymyśliłam sobie do testów właśnie na marzec. Także mam nadzieję, że film Wam się przyjemnie obejrzy, a mi będzie bardzo miło, jak zostawicie kciuka do góry, napiszecie komentarz i zasubskrybujecie kanał, jeżeli jeszcze tego nie czynicie. Natomiast linki do produktów, które zaraz Wam pokażę, wraz z ewentualnymi informacjami a propos akcji promocyjnych, rzecz jasna znajdziecie w opisie. Zapraszam Was bardzo gorąco do oglądania. Chciałoby się rzec, gdzie ta wiosna, co? O! Ja już tutaj żyję bardzo, bardzo wiosennie, dlatego postawiłam moje piękne tulipany w tle. Ale dzisiejsza aura zdecydowanie do wiosennych nie należy, przepraszam Was, ale nie mogę nagrać tego filmu i to już tak szósty raz siadam i zaczynam glindzić, więc już tym razem zostawiam to i lećmy z tym, co się nowego u mnie pojawiło. I może zacznijmy sobie przekornie ten film produktem, który kosmetykiem nie jest, a który właśnie do mnie w paczce dotarł i chciałam Wam przedstawić coś nowego na rynku, jakim jest rozpuszczalny napój funkcjonalny z grzybami i adaptogenami Better Focus marki kanaste. Marka kanaste to marka, którą być może kojarzycie z mojego kanału z olejków CBD. Ja swego czasu piłam te olejki CBD i piłam tylko i wyłącznie marki kanaste. Natomiast teraz dostałam od nich nowość. I to ma być, słuchajcie, produkt, który ma zastąpić nam kawę. No i powiem szczerze, że w miarę mi się jakby dobrze to wpasowało w moją sytuację życiową i w moją relację z kawą, ponieważ ta relacja jest dosyć specyficzna i toksyczna. Ja potrzebuję czegoś rano, co mnie pobudzi do działania, natomiast jakby mój organizm różnie reaguje na kawę. I dlatego długo, długo w ogóle nie piłam kawy, potem miałam powroty, potem kombinowałam z takimi energetykami na bazie yerba mate, bo też nie chcę pić energetyków jako takich, ze względu, no wiadomo, na skład. I cały czas szukam jakiegoś takiego produktu, który by mnie pobudził. No i to właśnie ma być taki dokładnie produkt. Już mówię, co to jest dokładnie. To jest suplement diety o smaku czekoladowo-orzechowym. I mam dla Was rabat. Rabat, który obowiązuje na cały asortyment kanaste, a więc również na olejki CBD. To będzie hasło relaks, ale to Wam napiszę w opisie. I jest to kakao w proszku o obniżonej zawartości tłuszczu. I tutaj mamy m.in. mleko kokosowe w proszku w składzie, aromat orzechów laskowych, mamy ekstrakt z owocników, mamy właśnie inne substancje, które mają za zadanie nas pobudzać. Skład tego produktu jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Ja na składach się nie znam, ale rozmawiałam o tym z koleżanką, która już te składy ogarnia i powiedziała, że naprawdę wow.
I w takim opakowaniu mamy 30 porcji. Mamy wsypać sobie dwie miarki proszku, dokładnie wymieszać w 250 ml ciepłego mleka lub wody i wypić. I to ma właśnie powodować, że będziemy pobudzeni, że będzie nam się łatwiej skoncentrować. Jest to produkt bez kofeiny. Przeczytam Wam tutaj po prostu treść ulotki. Przez wiele lat bezskutecznie poszukiwaliśmy lepszej, bezkofeinowej alternatywy dla kawy. W końcu postanowiliśmy stworzyć ją sami. Przed Tobą Better Focus. Super napój, który łączy w sobie pozytywne właściwości grzybów, adaptogenów i nootropików. Pozwoli Ci wyostrzyć skupienie, podwyższyć poziom energii na długo i doświadczyć głębokiego spokoju bez uciążliwych skutków ubocznych, spadku energii i rozdrażnienia. Ja, tak jak widzicie, jeszcze tego nie piłam. W momencie, w którym wy oglądacie ten film, już to piłam, bo po prostu to do mnie teraz trafiło, a ostatnio z racji mojej infekcji niestety nic mi nie smakuje, dlatego jeszcze nie zrobiłam sobie swojej porcji, ale piła już to moja koleżanka, która powiedziała, że to smakuje dokładnie jak Kinder Bueno. Więc bardzo, bardzo jestem tego ciekawa. Ja Wam oczywiście, znaczy zostawię Wam po prostu linka, tak? Natomiast tutaj macie wypisany ten skład, który właśnie ma być taki rewelacyjny. Szalenie jestem tego ciekawa, czy mi to zastąpi właśnie kawę. Dam Wam na pewno znać, bo wydaje się być to naprawdę atrakcyjne. Ja to na pewno będę piła w wodzie, na wodzie, ponieważ moja relacja z mlekiem jest jeszcze bardziej skomplikowana jak moja relacja z kawą. A i tutaj między innymi też mamy ashwagandę. Także, no, słuchajcie, coś naprawdę ciekawego mym zdaniem. Kakałko Wam pokazałam, to lecimy teraz dalej. Teraz Wam pokażę, bo tu są i moje zakupy, i paczka, więc to jest takie kombo trochę, dwa w jednym, od marki Lynia. Może najpierw Wam pokażę, co ja sobie zamówiłam. Zamówiłam, słuchajcie, mój najlepszy, ukochany, niezastąpiony krem plum. On występuje w dwóch wersjach. Można go kupić albo w opakowaniu z pompką, albo w tym słoiczku. Dlaczego? Ponieważ to jest kosmetyk, nie wiem, czy pamiętacie jego kiedyś szatę graficzną. Taki kosmetyk wielofunkcyjny, który można stosować i do pielęgnacji twarzy, i traktować go jako balsam. I ja zazwyczaj tą wersję opakowania wybieram w lato, kiedy traktuję go jako najlepszy, najlepiej regenerujący, najlepiej odżywczy balsam do ciała. Natomiast teraz zamawiałam go z myślą o pielęgnacji twarzy, ale mając na uwadze swoje, że tak powiem, potrzeby, stwierdziłam, że biorę go w tym opakowaniu, bo będę też go chciała używać do pielęgnacji ciała.
On pachnie marcepanem, ponieważ zawiera olej z pestki śliwki i to jest dla mnie jedyny minus tego produktu. To jest bardzo mocno regenerująco odżywczy kosmetyk. To jest jeden z najlepszych kosmetyków moim zdaniem marki Lynia i jest to absolutny bestseller. Uważam, że ten kosmetyk, chyba że tak jest, tylko ja o tym nie wiem, ale może nie startuję, powinien zgarnąć jakieś nagrody i ja to mówię zupełnie poważnie, zresztą można się cofnąć w moich filmach i tam jest dowód na to, że ja po prostu pieję na jego punkcie od dawna. Ja go teraz zamówiłam po to, żeby między innymi traktować go jako maskę całonocną do pielęgnacji twarzy. Nie chcę go używać codziennie, ponieważ nie mam aż takiej potrzeby, natomiast chcę go traktować jako maskę, bo jego można nałożyć też dużo z racji tego, że on się nie roluje. I to jest, słuchajcie, krem, który, jeżeli ktoś lubi zapach marcepanu, to w ogóle ten zapach będzie mu się podobał. Ja już się do niego przyzwyczaiłam. Który, no, działa po prostu cuda. On tak odżywia. Moja skóra była przesuszona. Następnie została z tego przesuszenia wyprowadzona. Następnie rozchorowałam się i efekt był taki, że ja przez cały czas tej choroby nie używałam w ogóle pielęgnacji, bo to była ostatnia rzecz, o której myślałam. Wiecie, ja miałam problem, żeby umyć włosy, nie? A co dopiero dbać o higienę i pielęgnację twarzy. Dobra, nie idźmy tą drogą. No i znowu mam skórę okropnie przesuszoną. Dodatkowo mam w ogóle zajady, już nawet mi się nie chce, słuchajcie, kupować tych zajadeksów, nie mam chyba olejków. Wiem, że ten krem mi po prostu pomoże. I też mi się on przyda do ciała, bo to ciało też ostatnio mocno oberwało. To jest genialny kosmetyk. Ja Wam go bardzo, bardzo polecam, właśnie jeżeli myślałyście albo o jakimś takim dobrym, gęstym, treściwym, naprawdę bogatym kremie do twarzy, albo, z tym, że on się pod makijaż to nie bardzo, nie? Mówimy o pielęgnacji wieczornej, albo właśnie jako o balsamie do ciała. I zamówiłam sobie to oraz zamówiłam sobie dwie maski, bo one mi się niedawno skończyły. Maskę z kwasem salicylowym 2% i tą maskę łagodzącą. Je również już mogliście zobaczyć niegdyś na moim kanale. Ta maska z kwasem salicylowym to taka maska właśnie dla skór, które mają różnego rodzaju niedoskonałości. Ona jest bardzo ciekawa, ponieważ ona nie jest zajzajerowata. Ona zawiera olej jojoba, depantenol, ekstrakt szałwi, masło shea, witamina E, olejek grejpfrutowy. Nie jest zajzajerowata, czyli to nie jest maska typu maska oczyszczająca, ale ona bardzo dobrze właśnie wspomaga skórę, która takie niedoskonałości posiada. Przy tym właśnie nie przesusza, no ja ją po prostu uwielbiam. I ta maska łagodząca, która jest mistrzostwem świata.
która zawiera ekstrakt z moreli, kompleks łagodzący, ogórek, algi, aloes, minerały, wodę morską i niacynamid. I ona jest bardzo polecana po różnego rodzaju peelingach, też zabiegach ewentualnie kosmetycznych. Ona cudownie nawilża i właśnie tak, to jest taki kompres łagodzący dla skóry. I to jest mi teraz też bardzo, bardzo potrzebne, już abstrahując, że ją po prostu bardzo, bardzo lubię i bardzo Wam ją polecam. No i to było moje zamówienie z Lynii, natomiast odezwała się do mnie właścicielka marki i zapytała, czy testowałam nowy krem z 7 ziołami. Otóż nie testowałam, więc go dostałam. Jest to, słuchajcie, ta seria, w której ostatnio pojawił się krem Red Fruits, czyli mówimy również o podobnej półce, czy identycznej wręcz półce cenowej, czyli 30 tam paru złotych. I teraz ostatnio był właśnie krem Red Fruits, krem taki uniwersalny, nawilżający, a teraz mamy krem Seven Herbs, a więc 7 ziół, który ma być kremem regulującym wydzielanie sebum. Jest to krem dedykowany bardziej skórze tłustej, domyślnie skórze tłustej niż skórze suchej. No, oczywiście, że taki krem w tej swojej jakby domyślności, wiadomo, że dla skóry ekstremalnie przesuszonej, no to nie będzie dedykowany. Natomiast dla całej reszty rodzajów skóry jak najbardziej można go spróbować. Dostałam takie zapytanie, czy chcę go przetestować, ponieważ testowałam ten Red Fruits i podzielić się z Wami wrażeniami. Powiedziałam, że oczywiście, że tak, choćby właśnie z racji jego atrakcyjnej ceny. Więc będę testować taki krem. Ciekawa jestem, jak on zda egzamin na mojej skórze, na skórze bardziej mieszanej, ale również tutaj dostałam do niego serum. Serum dedykowane skórze tłustej, bo podobno połączenie tego kremu z tym serum to już w ogóle jest jakiś ósmy cud świata. Więc takie dwa kosmetyki będę tak typowo testować i Was update'ować, dawać Wam znać, jak one mi zdadzą egzamin. No i oczywiście właścicielka marki Lynia nie byłaby sobą, gdyby nie wysłała mi zapasu moich ulubionych rzeczy. I to też jest śmieszna historia, bo kiedy zamawiałam te trzy rzeczy, to miałam zamówić sobie też moje ukochane maseczki, ale uznałam, że zrobię to przy kolejnym zamówieniu, jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi o pieniądze, no i karma się do mnie uśmiechnęła. I dostałam zapas moich ukochanych oleofaz, czyli maseczek algowych, maseczek typu peel off. Mi się wydaje, że ja tyle o tym pierdzielę, że to już trochę obciach, ale ostatnio ktoś mi napisał komentarz, że kupił tą maseczkę i miał obawy z racji tego, że ona jest peel off, że dojdzie do wysuszenia, tym bardziej nic, natomiast nic bardziej mylnego. Więc pomyślałam, że jednak będę pierdzielić o tym za każdym razem. Ona jest dlatego peel off, bo jest to maska algowa. Ona nie ma w sobie alkoholu, to nie jest ten typ maseczek peel off, które dodatkowo nam wysuszają skórę. Są to maseczki algowe o zapachu lawendy, więc jeżeli nie lubimy lawendy, jeżeli lubimy lawendę lub kochamy, to Bardzo atrakcyjnym faktem jest jeszcze to, że ta maseczka, słuchajcie, kosztuje tyle samo, od kiedy ją znam, a znam ją od, myślę, że z jakichś 5 lat. Więc tutaj inflacja nie zrobiła swojego. Bardzo Wam polecam, to jest cudowna maska nawilżająca. No i słuchajcie, kolejna rzecz to jest Peel Off Gel Mask z witaminą C. Czyli to jest żelowa maska Peel Off z witaminą C. Ona także jest na bazie alg. Już powiem Wam, zgłupiałam teraz, jak Boga kocham. Ale to jest dokładnie ta sama seria maseczek z witaminą C rozświetlająca, więc dawno jej nie używałam. Oraz coś, na czym się ostatnio zakochałam, czyli oczyszczająca maska algowa Peel Off z węglem aktywnym. To też jest rewelacyjne. Wiem, czego nie kupiłam i wiem, czego zabrakło też w tej przesyłce. I skwasiłam, bo widzicie, miałam kupić sobie ten peeling enzymatyczny Peel Off. I owszem, i stwierdziłam, że te maski sobie zamówię następnym razem, ale ten peeling enzymatyczny zapomniałam o tym. Bo peeling enzymatyczny z tej serii jest też po prostu cudowny. Tutaj mam maseczki z węglem algowe. One są naprawdę rewelacyjne i przypomnę, że to są maseczki algowe dla opornych. Czyli mieszamy zawartość dwóch saszetek, robimy kizia mizia, nakładamy na twarz i heja. Nie można tego sknocić. I one są świetne. I dostałam również peeling enzymatyczny, owoce tropikalne w tej sypkiej formie, więc to mi musi na razie wystarczyć zamiast tej właśnie formy peel off. No to się bardziej opłaca z punktu widzenia finansowego, tylko że do tego peelingu enzymatycznego już musimy dodać wody i samodzielnie taki peeling sobie przygotować. Natomiast ja ostatnio z racji różnych rzeczy, które dzieją się z moją skórą, znowu stałam się trochę fanką właśnie peelingów enzymatycznych w stosunku do peelingów mechanicznych. O! Tyle miałam do powiedzenia. Dobra, to teraz Wam pokażę paczkę, którą dostałam z okazji Dnia Kobiet od Larose i tu jest akcja promocyjna. A mianowicie mamy 15% rabatu na cały asortyment na hasło zakupy 15. A więc na kosmetyki koreańskie i nie tylko. Więc jeżeli myślałyście o zakupach w Larose, to jest taka okazja. Oczywiście na tej uloteczce nie jest napisane, do kiedy trwa ten rabat, ale ja podejrzewam, że do 8 pewnie marca, do Dnia Kobiet. Więc jeszcze trochę czasu jest i pokazuję Wam, co w paczce się znalazło. I pierwszy produkt to wafelki. Wiecie, że nawet mam ochotę na takie wafelki? 100 lat nie jadłam takich wafelków z kremem orzechowym. Dobra, mamy tutaj maseczkę Secret K. To jest ta maseczka, która była chyba ostatnio w paczce walentynkowej. Maseczka w płachcie.
Mamy tutaj marki Iunik Rose Galactomize Essential Toner. Nawilżająco rewitalizujący tonik do twarzy. Oczywiście, tak jak wspomniałam, tutaj są kosmetyki ułożone kolorem różowym, ale promocja jest na cały asortyment. Mamy również z tej samej serii Rose Galactomize Synergy Serum. I to Synergy Serum to jest serum nawilżające, które pomaga regulować produkcję sebum i minimalizować pojawienie się porów. Wzbogacony 10% ekstraktem z wody różanej w celu nawilżenia i ujędrnienia skóry oraz 50% wody fermentacyjnej Galactomize w celu kontroli produkcji sebum i rozjaśnienia skóry. Ja chyba tego serum nigdy nie używałam. Coś potencjalnie ciekawego. Jak również mamy taki secik mini i to jest tea tree, czyli to będzie mocno przeciwzapalne. Powiem Wam, fajne są te sety na Larose, one się dosyć szybko wyprzedają, ale faktycznie jak ktoś ma ochotę przetestować jakieś produkty z tej marki, to moim zdaniem to jest zarąbista sprawa. I ostatni produkt. Coś go zjadło, wypluło. O, to jest to, to ja to mam. To jest ten produkt, który bardzo Wam polecałam, który co jakiś czas traktuję sobie jako bazę pod makijaż. To jest taki krem tonujący. Krem tonujący, który bardzo ładnie tak rozjaśnia skórę. I on ma takie ciekawe właściwości nawilżające, że ja go właśnie czasem, jak robię taki bardzo długotrwały makijaż, to nakładam go właśnie jako bazę pod makijaż. Bardzo ciekawy, bardzo naprawdę ciekawy produkt. Polecam, serio. Lecimy dalej, zaraz dojdziemy do tych moich zakupów, do tego, co ja wymyśliłam do testów, ale dostałam ostatnio od koleżanki takie coś i miałam Was zapytać, czy znacie tą markę. To jest marka, cholera wie jak to się czyta, Guinot. Marka o tyle ciekawa, że ona jest produkcji Made in France i kosztuje albo na zasadzie 50 zł, albo na zasadzie 300 zł. I to są płatki pod oczy, takie maski właściwie pod oczy. Ciekawa jestem właśnie, czy to znacie. Dla mnie to jest pierwsze zetknięcie z tą firmą i mówię, i bardzo dziwna jest historia, są cztery takie maski, bardzo dziwna jest historia właśnie z cenami tych produktów, że one są tak bardzo, bardzo różne. To nie paczka, ale taka ciekawostka. I słuchajcie, dostałam na świeżo paczkę PR-ową z Claresy. I uwaga, uwaga, już Wam pokazuję. I stwierdziłam, że zrobimy sobie pierwsze wrażenia, bo ja z pudrami z Claresy się nie lubię. I już Wam pokazuję, co to jest. Po pierwsze, mamy nowość. Kolejna wersja kultowego blura zainspirowana Wami. Nie?
Mamy właśnie wersję pudru Blur i o ile pamięć mnie nie myli, to wersja tamta, poprzednia, pudru Blur, to był puder, który był totalnie nie dla mnie i bardzo psioczyłam na niego. Nie spełnił on w ogóle moich oczekiwań. Puder jest transparentny i ma być to puder sypki, optycznie wygładzający skórę. Więc no musimy to przetestować na żywo, bo nie chcę jakby się nastrajać do tego kosmetyku i też nie chcę, żeby ktoś mi podejrzewał o jakąś tutaj nierzetelność. Więc to sprawa numer jeden. Sprawa numer dwa. Mamy taką serię kawową, kofeinową i jest to puder pod oczy. No i ponownie, ja i pudry pod oczy w większości firm, więc szalenie jestem ciekawa. Jest to super wygładzające, tak się nazywa, super wygładzający puder sypki o matowym, ojojoj, o matowym, wzbogaconym o kofeinę wykończeniu. No, ciekawa jestem. Ja i pudry matowe pod oczami to jeszcze bardziej skomplikowana historia. A prócz tego dostałam jeszcze trzy takie produkty i pierwszy produkt to jest produkt, który miałam sobie w ogóle kupić, tylko w innej chyba wersji, bo to jest nowość. I to jest żel dający efekt laminacji do brwi. Używałam. Tego już używałam i mam takie różne przemyślenia. Oraz słuchajcie, dwa te. Co? Odżywki serum do rzęs i do brwi z kofeiną. Więc spoko, ja się za to na pewno wezmę, bardzo jestem ciekawa. Zaraz Wam jeszcze powiem, bo powiem szczerze, to przyszło do mnie wczoraj, a tutaj mam nawet cenę. Ej, zarąbiście, lubię takie PR-ówki. Więc tak, puder w regularnej kosztuje 31,99, puder pod oczy kosztuje 23,99. Pewnie go nie jest dużo, ale moim zdaniem, ja osobiście wolę, żeby czegoś było mniej, 6 gramów. Wolę, żeby czegoś było mniej, ale żeby było to tańsze. Dalej wzmacniające żelowe serum do brwi kosztuje 16,99. Aha, to wzmacniające żelowe serum z kofeiną to możemy napisane jest tak: stosuj na noc i lub wyczesz żelem umalowane brwi. Czyli to też można traktować po prostu jako produkt do stylizacji? Używaj regularnie, aby cieszyć się efektem wzmocnienia i zagęszczenia włosków. I mamy ten transparentny żel do stylizacji brwi efekt laminacji. To kosztuje 14,99, więc spoko. I odżywcze serum do rzęs z kofeiną. Stosuj na noc i lub przed pomalowaniem rzęs maskarą. Używaj regularnie, aby cieszyć się efektem wzmocnienia i wydłużenia włosków. I to kosztuje 19,99. Więc powiem Wam, spoko. Wydaje mi się, że znowu Claresa, widzicie, bo cały czas jest taka rozkminka, jak to z Wami gadam w komentarzach, że tak samo kiedyś było z Eveline'em i pytanie, czy Claresie jakby, że tak powiem, odbije palma i będzie robiła coraz to wyższe ceny kosmetyków. Jak na razie Claresa moim zdaniem bardzo ładnie się trzyma i jest bardzo wiele hitów z tej marki, więc no zobaczymy. Te ceny naprawdę mi się wydają cenami bardzo, bardzo, bardzo w porządku, więc super.
Dobra, to teraz Wam powiem, co sobie ostatnio kupiłam. Choć o tym już mówiłam w ostatnim filmie, czyli drodzy Państwo, coś mnie opuściło i kupiłam sobie tusz L'Oreala Telescopic Lift, który miał zapewnić mi efekt wow, wow, a zapewnia efekt tak, daruję już może Wam tą opowieść, bo ostatnio mówiłam właśnie w filmie. Zapłaciłam za niego 50 zł we Zebra. Skuszona tym, że nie filmikiem wiralowym z doklejonymi sztucznymi rzęsami, ale skuszona po prostu innymi testami naszych rodzimych influencerek. No i kicha, no i kurde, no i tak jak rzęsy daremne były, tak rzęsy daremne są. Choć fakt faktem w tym filmie ostatnim, czyli 1000 zł za lekarza, nawet potem jak patrzyłam, to wygląda to rzęsy okej. Ale to tylko na tym filmie, bo powiem Wam w realu, no nie. On bardzo szybko zastyga. Dzisiaj próbowałam nim pojechać po sztucznych rzęsach. To w ogóle jakiś obraz nędzy i rozpaczy. Chcecie, żebym nagrała coś takiego? Taki test na moich rzęsach? Bo generalnie właśnie mój apel jest taki, jeżeli macie daremne rzęsy i nie wydalacie pieniążków, <laughs> pieniędzy i wydaje Wam się, że ten tusz to będzie remedium na Wasze wszystkie troski i zmartwienia, to śmiem donieść, że może wcale nie. Bo ja właśnie myślałam, że to będzie jakieś wow, wow, nie ma. Może nagram po prostu takiego shortsa z testem tego tuszu, muszę zacząć nagrywać te shortsy. Kurde, mówię Wam, ja jestem po prostu Januszem biznesu. Jak kuźwa od lutego się zarabia na shortsach, to je przestałam publikować. No, logika, zapomnij, nie? Nie polecam. A przy okazji we Zebra kupiłam sobie kępki, które Wam kolejny raz polecam. Mówiłam, że je kupię. To jest 11, 12 i 13 Klawiera Be Shaped. Serio, one kosztują 11 zł? 10, 20? A to są moim zdaniem genialne kępki, bo macie jak najbardziej to oko takie teatralne, spektakularne, ale przy tym ten efekt nie jest dramatic look. Nie wygląda się jak drag queen i spoko się je klei. I kolejny raz bardzo Wam polecam. Więc to były moje całe zakupy w e-Zebra w tym miesiącu, no i trochę Lynii. Więc, ale tak przekombinowałam, że dzisiaj pójdzie ten film, natomiast dopiero w poniedziałek dojdzie do mnie moje zamówienie. Wiecie, czego zapragnęłam? Z racji reklamy, nie rozkminiałam tego za bardzo wcześniej. Słuchajcie, kupiłam do testów kosmetyki marki Bell. Bo przecież ja kiedyś byłam ogromną fanką Bella. Szczególnie serii Hypoallergenic. Miałam fioła na punkcie tych kosmetyków. Po prostu uwielbiałam je do granic możliwości. Tam był mój ukochany podkład Lightening. Notabene wygląda, jakby on był wycofany już, bo nie mogłam go znaleźć na stronie Bell, a tam właśnie robiłam zakupy. I w ogóle w internecie on mi się nie wyświetlał. Na Ceneo niby był Lightening, a potem się okazało, że to jest produkt matowy, więc to nie to.
I pomyślałam, wyświetliła mi się reklama, że ta seria, która była w Biedronce, ta K-pop, jest właśnie na stronie Bell. Jedyne, nad czym bardzo ubolewam, że nie było tego różu, który widziałam na jakichś filmikach, takiego kremowego. No i kupiłam kilka rzeczy z tej właśnie serii i kupiłam kilka w ogóle jakichś innych rzeczy z Bell, bo pomyślałam, że to jest firma, która też nadal utrzymuje rewelacyjne ceny, która za sprawą właśnie tej Biedronki jest jeszcze niby łatwiej dostępna, taka wiecie. A kurde, ja dawno nic z Bella nie testowałam. I naprawdę byłam mile zaskoczona. W ogóle tak jakbym o Bellu zapomniała, jakby Bell przestał istnieć, bo jak psioczyłam na ceny Evelina, to wiele osób mi mówiło, no ale czego psioczysz, teraz takie są ceny. No i kuźwa Claresa udowadnia, że nie, nie takie są ceny, że można taniej. I to samo Bell. Słuchajcie, ja, no mówię, no przyjdzie to do mnie dopiero w poniedziałek, ale te podkłady, wam powiem, ja za to płaciłam, nie wiem, 20 zł? No tak, zamówiłam jakiś podkład, 20 zł. Rozświetlacz w płynie 17 zł. Puder zamówiłam, bo kiedyś też kochałam puder przecież z Bell. 20 zł. Jakiś tam lip and cheek tint, kurde, 13 zł. Taką małą paletkę, to ona chyba 25, bo to chyba ceny idą od dołu, tak. No i zamówiłam ten krem BB właśnie, Asian Valentine's. No on kosztuje 16 zł. Bronzer kosztuje 16 zł. Korektor kosztuje 13,49, więc kurczę blade, no. Te ceny wydają mi się, nie wiem dlaczego to się tak brzydko zdjęcia nie są rozpikselowane. Więc powiem Wam, że kurczę blade, te ceny moim zdaniem są naprawdę atrakcyjne, więc trochę tych rzeczy kupiłam. <coughs> I nie wiem, czy powiedziałam na początku tego filmu, przepraszam, bo się chyba zakasłałam, a nie zasłoniłam, <coughs> że gorąca właśnie prośba do Was, jak macie jakieś rzeczy, które chcielibyście, żebym przetestowała, to dawajcie koniecznie znać. Bo ja to nie ogarniam tych nowości. Wy dużo lepiej ogarniacie niż ja. Tylko właśnie, żeby to nie było mi żadne KVD, KVD, bo no kuźwa nie wydam 200 zł na podkład, czy tam 150, nie? Jeszcze jakby to było w tym cholernym Look Fantastic, gdzie mam do wydania te 300, to jak cię mogę, ale pewnie tam nawet nie ma w ogóle tej marki, nie? W ogóle ta strona Look Fantastic, ja nie wiem, kto kupuje teraz na Look Fantastic coś, ma takie ceny z sufitu, że to w ogóle przechodzi ludzkie pojęcie. No, dobra. Kochani, to ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych filmów. Życzę nam wszystkim wiosny i zdrowia. Jeszcze raz zdrowia. Czy mi się zdaje, czy moi sąsiedzi znowu wyją? Tak. Och, trudne życie sąsiada. Ja się cały czas zastanawiam, czy gdzieś można obejrzeć ich popisy, na przykład wokalne na TikToku. Skąd wiesz, nie? Znaczy ja wiem, jak oni wyglądają, więc jakbym ich zobaczyła na tym TikToku, to może by się zorientowała, że to oni. Ale też się nigdy ludziom aż tak jakoś turbo mocno nie przyglądam, więc... Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia Wam życzę. Do zobaczenia do kolejnego filmu. Buziaki, do zobaczenia, pa pa!